Po tym, jak niedawno nagrałem filmik z niesamowitym składem Wrexhamu po ewolucjach, który stworzył Tomek, postanowiłem, że spróbujemy zrobić miniserię Mistrzowie Ewolucji, w ramach której będę mógł pokazać wam absolutnie unikalne składy stworzone dzięki rozwijaniu zawodników. No ale by ona trwała, potrzebne są osoby, które faktycznie mają się czym pochwalić. Jeśli posiadasz podobną epicką ekipę i grasz na Xboxie lub PlayStation, napisz do mnie maila na adres widoczny na ekranie. A zanim przejdziemy do podstawowej treści dzisiejszego filmiku, chcę wam jeszcze pokazać dwie ciekawe perełki u Tomka. Po pierwsze, odśrodkowy obrońca, który ma siedemdziesiąt siedem overalla, a przy tym osiemdziesiąt osiem tempa, defa i fizyczności, a do tego wszystkie podstawowe style gry w obronie. O takiej karty nikt nie traktowałby poważnie, a jest ona w stanie zatrzymać Mbappé, a po drugie, za przeproszeniem bolec oceniony na czterdzieści dziewięć, rozwinięty do poziomu niemalże kompletnego napastnika, który oczywiście ma wciąż overall na poziomie randomowej złotej karty. No, na to pozwalają ewolucje i dzisiaj przyjrzymy się kolejnej takiej ekipie, a konkretnie składowi Motoru Lublin stworzonemu przez Dawida, który ogólnie miał nie grać na premierę w F C dwadzieścia pięć, ale Motor awansował do Ekstraklasy i pierwszy raz pojawił się w grze. Dziewczyna kupiła mu więc tę odsłonę na premierę i tak krok po kroku doszedł on do tego, że w bramce oczywiście jest Brykić, no bo w tej odsłonie chyba nie będzie już dało się rozwijać golkiperów, ale na lewej obronie pojawia się Krystian Palacz, mający absolutnie zadowalające statystyki, bo chociażby podobny, wolniejszy Zambrotta dalej daje radę. Pod większym znakiem zapytania stoi więc pierwszy S O, czyli ex-piłkarz Motoru Sebastian Rudol, nad którym można byłoby się zachwycać, gdyby jego obrona oceniona była na dziewięćdziesiąt, a nie osiemdziesiąt pięć. Tutaj zdaje się, że jej może być ciut za mało i korzystniej wygląda to u grającego obok kolegi, u którego, tak jak w przypadku Brandta, widzimy spore zakłamanie. osiemdziesiąt osiem tempa, defa i fizyczności, a overall to tylko osiemdziesiąt cztery. Coś się więc ewidentnie nie zgadza na korzyść Słowaka, który warto przypomnieć mierzy aż sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu. Natomiast zamykając obronę, witamy się z Pawłem Stolarskim i tutaj, tak jak w przypadku Palacza, statystyk rodem z kart Toty nie ujrzymy, ale generalnie nie ma się czego czepiać, podstawowy pace jest, więc jakoś da radę. Idąc dalej i wchodząc w linię pomocy, naszym oczom ukazuje się oczywiście Bartosz Wolski, który wskoczył już do gangu Gullita i ogólnie ma bardzo zbalansowane statystyki na karcie, co pozwala myśleć, że z nim nie powinno być problemów, ale rywale na pewno będą mieć problemy z jego kolegą grającym obok, bo Simon, mierząc sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, mając cztery statystyki notowane na osiemdziesiąt siedem i do tego osiemdziesiąt dziewięć defa, wygląda na bardzo solidnego defensywnego pomocnika, typowego ekstraklasowego rzeźnika, wspieranego nieco w ofensywie przez Rafała Króla.
W tym przypadku o umiejętności gry w obronie nieco trudno, ale za to wszelkie atuty ofensywne, jak i fizyczność stoją na poziomie niejednej grywalnej karty, więc pozostaje jedynie pytanie, czy sylwetka króla współgra faktycznie z tymi statystykami. Natomiast idąc dalej, o takie mankamenty trudno raczej u jakże dobrze znanego nam już na kartomanii Kaliskanera. Muszę przyznać, że Niemiec w Ultimate Team rozwija się nieco szybciej niż w trybie kariery i gwoli ścisłości przypomnę, że mierzy on sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu, więc wiedząc jak odnajduje się w tej grze, no zdaje się, że mając dziewięćdziesiąt tempa, Kaliskaner nie może być słaby. Więc pod większym znakiem zapytania stoi Wełniak, który ma co prawda aż osiemdziesiąt dziewięć overalla i jest szybki, ale przy tym posiada przede wszystkim tylko osiemdziesiąt dwa dryblingu, a to jednak wskazuje nam nieco na sztywniaka i powoduje, że ogólnie lepiej prezentuje się grający obok niego i widocznie niżej oceniony Mraz, mający dodatkowo złote finezje. Tak więc wygląda ta drużyna i porównując ją do wyjściowego zespołu trzeba przyznać, że sporo się w niej zmieniło, jednak testując tym razem skład po ewolucjach obrałem nieco inną ścieżkę zabawy, no mianowicie najpierw pograłem w ciemno, nie oglądając statystyk piłkarzy i dopiero po przetestowaniu ich nagrałem same karty. Na test znowu był bardzo ciekawy i dla mnie osobiście przyjemny, bo okazało się, że w tej drużynie żaden zawodnik nie odstaje realnie od panującego obecnie w grze poziomu, a ci napastnicy, którzy wyglądają na sztywnych, strzelali bez problemu od groma bramek i wręcz zdziwiony byłem po testach, że na przykład karta Wełniaka podaje, iż ma on raptem osiemdziesiąt dwa dryblingu. To, co jednak od początku bardzo mnie ciekawiło, to jeszcze fakt, że Dawid gra tą drużyną na formacji cztery trzy jeden dwa, no ale tak jak w przypadku Wrexhamu, trudno było rozwinąć w Motorze Lublin niesamowitych skrzydłowych i finalnie właściciel tego składu postawił na węższą formację, którą ja w F C dwadzieścia pięć chyba jeszcze nigdy nie grałem. No więc to dla mnie spora nowość i jak się okazało, największym problemem było tutaj wsparcie przez środkowych pomocników, bo ci trzymali się zbyt blisko linii ataku i w przypadku kontrataków pozostawiali osamotnioną obronę, a gdy rywal grał w ataku pozycyjnym, dawali mu zbyt dużo przestrzeni przed polem karnym, pozwalając na prostą klepkę i wjeżdżanie do bramki. Finalny efekt był więc taki, że tu prawie każdy mecz kończył się u mnie wynikiem typu sześć do pięciu. Jak wiemy, po styczniowej łatce o coś takiego nie trudno, ale w przypadku tego składu to już było apogeum. Z tym, że to i tak ja przeważnie wygrywałem, bo jednak minusy w defensywie pozwoliły na plusy w ofensywie. Sami napastnicy są bardzo silni, nie patyczkują się z rywalami, wystarczy im podać piłkę, odwrócić się w kierunku bramki i sieknąć na oślep, a to daje już spore szanse na strzelenie gola. Ale dodatkowo mamy tutaj dwóch typowych strikerów, wspieranych przez ogromnego Kaliskanera, a gdy przyjdzie co do czego i akcję pociągnąć trzeba skrzydłem, mogą pojawić się tam boczni obrońcy lub grający na skraju formacji środkowi pomocnicy, bowiem rajdy Króla i Wolskiego no, nie odstawały zbytnio od tych, jakie prezentuje dodany ostatnio do gry Maradona.
A jak później zobaczyłem, Bartosz Wolski posiada, że tak to powiem, tylko osiemdziesiąt sześć tempa. No i to znowu było dla mnie spore zaskoczenie, bo byłem pewien, że ma on go co najmniej dziewięćdziesiąt. No ale to znowu pokazuje tylko, że statystyki kart mocno odbijają się na naszym mentalnym podejściu do zawodnika i lepiej patrzeć na realne rezultaty niż na to, co ktoś tam ma nabazgrane na swej karcie. No a tutaj te rezultaty były bardzo zadowalające. Zabawa stała na podobnym poziomie co przy sprawdzanym ostatnio składzie Wrexhamu, bo nawet taki Christopher Simon z wielką sylwetką i tak pokaźnymi umiejętnościami, on naturalnie solidnie znęcał się nad rywalami. Natomiast zastanawiająca jest inna rzecz, no bo przecież to jest znowu drużyna z wysoko podniesionymi statystykami u randomowych zawodników z randomowo generowaną sylwetką. Jak wychodzą całkiem nieźle ocenione karty eventowe właśnie takich randomów, to większość z nich jest niegrywalna. Gość ma na przykład dziewięćdziesiąt cztery tempa, super dribbling, siłę i tak dalej, a realnie stoi jak widły w gnoju. Zresztą co roku gracze narzekają chociażby, że event przyszłych gwiazd to jest badziewie, bo przypadkowe generowane przez grę młodziki dostają super statystyki, ale realnie nie są oni osadzeni w mecie gry tak jak wiele ikon. Więc jak to jest, że świetne eventowe karty randomów są często niegrywalne, a składy randomów, które mają podniesione statystyki dzięki ewolucjom, są bardzo grywalne? No tutaj Palaczem, Wolskim czy Królem grało się momentami jak ogarniętymi ikonami, a ci wysocy napastnicy, których z reguły nie preferuję, też śmigali w ataku jak po lodzie i bez problemu niszczyli w ofensywie każdych przeciwników. No jest to trochę zagwozdka, ale najważniejszy jest chyba tutaj jednak fakt, że póki co, z tego co widzę, gracze stawiający na ewolucję naprawdę bardzo dobrze na tym wychodzą. No bo to nie jest tylko fan z gry z zawodnikami, których lubią. To jest często po prostu posiadanie piłkarzy lepszych od rywala, którzy dla przeciwnika są absolutną zagwozdką i nie ma on pojęcia, czego się po nich spodziewać. No ale za to ja po nagraniu tych dwóch odcinków spodziewam się, że jeśli uda nam się kontynuować tę serię, testując kolejny skład po ewolucjach, znowu będę świetnie się bawić. Przypominam, jeśli masz takowy na Xboxie lub PlayStation, pochwal się nim w naszej miniserii i napisz do mnie w tej sprawie na dommanu osiem małpa gmail kropka com. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!